Farma 4, odcinek 35. To był najobrzydliwszy pojedynek w historii programu. Znamy skład finałowego tygodnia. Za nami 35. odcinek programu Farma 4. Wielki finał coraz bliżej, a farmerzy marzą tylko o tym, aby dostać się do odcinka finałowego. Komu tym razem się udało, a kto pożegnał się z programem? Sprawdźcie, co wydarzyło się w najnowszym odcinku 4. Edycji Farmy, Farma 4, odcinek 35. Co się wydarzyło? Kaja zdecydowała, najobrzydliwszy pojedynek w historii Farmy. Potężna awantura Michała, Surfera i Danki, Kaja czy Wiola? Kto odpadł z programu? Kaja zdecydowała. Kolejny odcinek czwartej edycji Farmy zaczął się wyjątkowo niewinnie. Narzekania na duchotę podczas zasypiania, codzienne obowiązki, a także próby wybadania Kai, kogo nominuje do pojedynku o być albo nie być w programie. Spokojna atmosfera nie trwała jednak zbyt długo. Na farmę przybyły siostry Krawczyńskie, aby dowiedzieć się od Kai, kogo wybrała do zmierzenia się z nią w pojedynku. Kaja wskazała na Bandiego. Myślę, że Kaja uwzięła się na mnie, na Janka. Skomentował decyzję Kai Bandi. Z kolei nominowany Bandi zgodnie z przewidywaniami sojuszu, jako kolejną osobę, która zmierzy się w pojedynku, wybrał Wiolę. Wiola przyjęła decyzję o nominacji wyjątkowo spokojnie. Podobnie jak Bandi, który twierdził, że z łatwością pokona Kaję, najobrzydliwszy pojedynek w historii Farmy. Nadszedł czas na pojedynek, w którym okazało się, że farmerzy zawalczą w jednym z najobrzydliwszych wyzwań w historii programu. Uczestnicy mieli zmierzyć się ze sobą w sztafecie, której ostatnim etapem było zjedzenie dwóch słynnych kiszonych śledzi, których unikalny zapach jest owiany legendą. Zwycięzca automatycznie awansował do tygodnia finałowego, zaś pozostała dwójka miała się ze sobą zmierzyć w pojedynku dogrywkowym.
Początkowo Bundy radził sobie najlepiej, zaś Kaja najgorzej. Gdy Wiola i Bundy mierzyli się już ze słynnym szwedzkim smakołykiem, a pozostali farmerzy choć stali w oddali, z trudem powstrzymywali odruch wymiotny, Kaja nadal tkwiła na pierwszym etapie sztafety. Pojedynek wygrał Bundy, zaś na Wiolę i Kaję czeka kolejny pojedynek. Jasiek, dla ciebie to ojciec zrobił i zjadł tę śmierdzącą rybę. Wykrzyknął triumfalnie Bundy. Potężna awantura Michała, Surfera i Danki. Tuż po pojedynku Danka, która była przeciw sojuszowi Bundy'ego, pogratulowała mu zwycięstwa mówiąc, że trzymała za niego kciuki. To ewidentnie rozjuszyło Michała, który nie omieszkał jej wytknąć fałszywości. W jej obronie stanął Surfer, wdając się w ostrą pyskówkę z Michałem. Danka też dołożyła swoje 3 grosze. Jesteś cipcia, krzyczała. Kaja czy Wiola? Kto odpadł z programu? W kolejnym pojedynku Wiola i Kaja zmierzyły się we wbijaniu gwoździ na zmianę. Ta, której jako pierwszej uda się wbić cały gwóźdź w swój pieniek, wygrywa. Z racji tego, że Wiola była lepsza w pierwszym pojedynku, jej gwóźdź był na starcie wbity minimalnie głębiej. Kaja jeszcze przed rozpoczęciem pojedynku wydawała się być pogodzona z porażką. Nieoczekiwanie, dosłownie o milimetr wygrała jednak Kaja. Wiola jedzie do domu, Michałowi niełatwo było się z tym pogodzić.